Chcielibyśmy zaprosić Was już 31 maja. Przenosimy się na Hawaje, a dokładnie na Mysią Wyspę, czyli Dzień Dziecka. Najlepsza impreza, jaka może być.
Chcielibyśmy zaprosić najmłodszych, tych starszych i rodziców wraz z opiekunami prawnymi na najlepszą imprezę w Szczecinku, która będzie miała miejsce tutaj na Mysiej Wyspie. Mamy przygotowane dla Was moc atrakcji, takich jak
malowanie twarzy, zabawy z animatorem, zamek dmuchany, taniec hula, warsztaty,
symulator wakeboard, przekąski. Jeśli przyjedziecie do nas autobusem, który będzie specjalnie kursował do nas na Mysią Wyspę przez Komunikację Miejską Szczecinek, za darmo zaznaczmy, to otrzymacie od nas voucher. Taki sam voucher otrzymacie również na pomoście tutaj, który będzie nasz pracownik wręczał dla osób wysiadających ze statku.
Najważniejsze, żeby ta impreza była cudowna i kolorowa, pamiętajcie o przebraniach. Przenosimy się na Hawaje, więc musi być kolorowo. Zaczynamy od godziny 11. Nie może was zabraknąć. Musicie być. Niech przyjdą mniejsi, troszkę starsi i ci również starsi. Będzie to zabawa dla każdego, więc pamiętajcie, 31 maja, godzina 11, przenosimy się na Hawaje, dokładnie na Mysią Wyspę w Szczecinku. Widzimy się, nie może was zabraknąć!